Witajcie. Mamy go. Żadną wersję G T Line, tylko prawdziwą wersję G T. Pod maską silnik trzy trzy, trzysta sześćdziesiąt sześć koni. Jak to zresztą opisaliśmy tutaj z boku na samochodzie. Wersja tak samo w kolorze, którego nigdy wcześniej nie mieliśmy. To jest nowy kolor do Stingera i dedykowany w zasadzie tylko do niego. Yy, samochód, którego nie sposób nie zauważyć na ulicy. Wyznaczniki, wyróżniki, przepraszam, wersji G T. Na zewnątrz od razu widać czerwone zaciski hamulcowe, hamulce oczywiście marki Brembo, więc tutaj nikt nie poszedł w półśrodki, jest to bardzo rozpoznawana marka. Poza tym oczywiście jak przystało na wersję G T, ona w zasadzie w sobie ma, jeżeli chodzi o wyposażenie, wszystko, bo tutaj dobierać w zasadzie można tylko dach panoramiczny i, i kolor, więc na zewnątrz wszystkie rzeczy, które powodują, że Stinger, kiedy widzimy go w lusterku, wzbudza emocje i trochę respektu. Oczywiście LEDowe lampy, oczywiście maskownice na masce, wloty powietrza do chłodzenia hamulców z boku. E, takie fajne satynowe wykończenie lusterek i listwy dookoła szyby. To nie jest taki typowy chrom. Mam nadzieję, że w tym świetle to będzie widać, tylko taka lekko przyciemniona satyna. E, felgi, e, oczywiście dziewiętnastki, one mają różny rozmiar i z przodu, i z tyłu. Wersja G T zawsze występuje z napędem na cztery koła. E, z tyłu oczywiście cztery końcówki wydechu, to nie są atrapy, ze wszystkich czterech leci para, także nie ma tutaj żadnego wstydu. E, przy przygazowaniu naprawdę fajnie to brzmi, a można jeszcze dołożyć akcesoryjny wydech, no wtedy będzie nas najpierw słychać, a dopiero potem widać. No i pod maską to, na co wszyscy najbardziej czekaliśmy, czyli silnik trzy trzy. Na dwóch turbinach łączna moc trzysta sześćdziesiąt sześć koni, ponad pięćset niutonometrów momentu. Fajne czerwone oznaczenie turbo, yy, wzmocnienie jak w typowo sportowym samochodzie. Oczywiście klapa otwiera się sama, żadnych magnetów. Fajnie to wygląda, jak przystało na V sześć, bardzo duża kultura pracy. Tego silnika naprawdę nie słychać, chyba że rzeczywiście przełączymy się w inny tryb jazdy i będziemy chcieli go usłyszeć, to wtedy oczywiście będzie go słychać, ale do normalnej, codziennej jazdy ten silnik absolutnie nie jest uciążliwy, daje maksimum frajdy, a jest bardzo komfortowy. W środku już same smaczki. Przepiękna, czarna podsufitka. Fajna, gruba kierownica, która ma idealny rozmiar, bardzo fajnie leży w rękach. Oczywiście spłaszczona, oczywiście logo G T na dole. Skrzynia biegów joystickowa, osiem, osiem przełożeń, bardzo fajny, dający dużo frajdy system zmiany poziomów i utwardzeń zawieszenia. On ma pięć trybów. Tryb Eco, Comfort, Sport, Sport Plus, powiedziałem pięć, naliczyłem cztery i Smart. O właśnie. One wszystkie głównie po pierwsze regulują nam wysokość zawieszenia, a po drugie regulują rozdział napędu pomiędzy przód a tył, gdzie w trybie Sport Plus większość napędu idzie na tył.
Fotele, prawdziwa skóra nappa, tu nie ma też żadnych półśrodków. Fotele są oczywiście, zobaczcie, mogą być oba podgrzewane albo wentylowane, w zależności od tego, czego akurat chcemy. Podgrzewanie kierownicy, wyłącznik systemów parkowania. View, czyli guzik, który te pokazywaliśmy na poprzednim filmie, czyli w momencie, kiedy jedziemy do przodu, obraz z kamery z tyłu. No, wyłącznik systemu start-stop, o tym też mieliśmy nagrany już film, wiecie doskonale, że niektórzy bardzo alergicznie na niego reagują. W tym samochodzie wszystko, łącznie z wyświetlaczem head-up. Jedyne, czego nie zamówiliśmy w tym samochodzie jako aucie demonstracyjnym, to panoramiczny dach, więc jeszcze przyjdzie chyba pora, żeby pokazać, jak to w tym samochodzie. Słuchajcie, tak można w kółko. Zapraszamy, zobaczcie sami, ile ten samochód daje frajdy z jazdy. Do zobaczenia.